Jesteś kobietą, która ma dość bycia grzeczną dziewczynką. Masz dość błagania o uwagę, o uznanie, o pracę. Vadim Zeland opowiada historię o dwóch kobietach. Pierwsza przychodzi na rozmowę kwalifikacyjną jak petentka. Uprzejma, skromna, błagająca, niewymagająca. W środku: ojejku, może się spodobam, może mnie przyjmą. Jej energia mówi: proszę, dajcie mi szansę. To nie jest pokora. To brak. Druga. Wchodzi spokojnie, świadomie. Nie gra pod cudze zasady. Myśli, to ja wybieram, z kim chcę współpracować. Mam wartość i szukam miejsca, gdzie to będzie docenione. To nie arogancja, to twórczyni, bo transurfing rzeczywistości mówi: nie oddawaj się w najem, bo wtedy oddajesz też swoje prawo do wyboru. I to działa w każdej sferze życia, w pracy, w relacjach, w marzeniach. Więc, moja kochana, przestań błagać, zacznij wybierać.